Dzień dobry Państwu, witamy w studiu Nowego Łowiczanina. Dziś naszym gościem jest wyjątkowa postać, pan Zbigniew Bródka, mistrz olimpijski z Soczi, a na co dzień strażak Państwowej Straży Pożarnej w Łowiczu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Pan Zbigniew od lat e, oczywiście odnosi sukcesy sportowe, ale także angażuje się w edukację społeczeństwa na temat bezpieczeństwa, również tego związanego z tlenkiem węgla, czyli czadem. I o tym właśnie chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać. Jak wielkim niebezpieczeństwem jest tlenek czadu i jak możemy się skutecznie przed tym zabezpieczyć. I przede wszystkim na początku chciałabym Pana zapytać, co skłoniło Pana do zaangażowania się w takie akcje edukacyjne związane z tlenkiem węgla?
Przede wszystkim chyba praca w Państwowej Straży Pożarnej uświadomiła mi, jak wielkie zagrożenie niesie ze sobą tlenek węgla i od kiedy jestem strażakiem, zwracam na to większą uwagę. A z racji tego, że tych zdarzeń związanych właśnie z tlenkiem węgla jest coraz więcej, a tak niewiele trzeba, żeby, żeby się przed nim ustrzec, bo wystarczy zamontować niewielką czujkę tlenku węgla, czy też tlenku węgla i dymu i możemy być odpowiednio wcześniej za-, zaalarmowani.
O tych czujkach czadu właśnie mam nadzieję, że sobie za chwilkę porozmawiamy, ale teraz chciałabym zapytać Pana, czy właśnie z doświadczenia takiej codziennej służby pamięta Pan takie sytuacje, kiedy właśnie te urządzenia skutecznie zaalarmowały domowników, mieszkańców i pozwoliły właśnie uratować im życie?
Tak, pamiętam kilka takich zdarzeń. Powiem szczerze, że no niestety jest ich coraz więcej, że mamy wezwania do podejrzenia zatrucia tlenkiem węgla. Czasami jest to potwierdzone, czasami nie. Czasami właśnie kiedy jest zamontowana czujka tlenku węgla, ona w odpowiednio wcześniej zaalarmuje mieszkańców i opuszczą oni pomieszczenie, w którym no, jest ryzyko zatrucia. Zdarzyło się to kilkanaście razy u nas na terenie powiatu.
Czy zdarzyło się, że ona nawet zbudziła na przykład ze snu domowników? Bo chyba to wtedy jest najbardziej niebezpieczne, bo ten gaz bezwonny, prawda?
Tak, tak. No, takich zdarzeń akurat, że wybudziła w nocy nie mieliśmy, na szczęście, a na szczęście też jakby nie, nie było takiej potrzeby. Było kilka razy, kilkanaście razy wezwanie, kiedy właśnie zadziałała czujka. Mieszkańcy w, w stresie zadzwonili po prostu na numer sto dwanaście, poinformowali o tym. My przejeżdżając na takie, do takiego zdarzenia po prostu i tak sprawdzamy, zawartość powietrza na, na, na ewentualne zagrożenie, jeżeli chodzi o tlenek węgla i inne gazy. Także ta świadomość, jakby umacniamy tą świadomość, że jest bezpiecznie w takim wypadku, jeżeli takiego zagrożenia nie wykrywamy. No dodatkowo też jakby uczulamy, żeby zwracać uwagę na, na to, żeby była sprawna ta czujka, oczywiście zamontowana bateria, która, która po prostu umożliwi działanie tego sprzętu.
Mhm. A jak wyglądają statystyki właśnie na terenie powiatu łowickiego? No wiemy, że takich na szczęście śmiertelnych zdarzeń nie było, natomiast czy były zdarzenia, kiedy no, ktoś się podtruł, tak, tym gazem?
Mieliśmy kilka takich sytuacji, kiedy, kiedy doszło do podtrucia, jednak odpowiednio wcześna, wczesna reakcja czy mieszkańców, czy, czy osób postronnych i przyjazd Państwowej Straży Pożarnej między innymi umożliwiły jak gdyby szybki powrót do, do pełnej sprawności i nie, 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 w jakiś sposób nie, nie miało to wpływu na stan zdrowia tych, tych osób poszkodowanych. Tak naj, najbliżej to przypominam sobie ostatnią Wigilię, kiedy dostaliśmy informację, że w powiecie sąsiednim kutnowskim doszło do takiego zdarzenia niestety już śmiertelnego. W domu jednorodzinnym cała rodzina została podtruta tlenkiem węgla. Z tego co pamiętam, to dwójka małych dzieci niestety poniosła śmierć na miejscu. Dwie osoby dorosłe zostały zabrane przez zespół ratownictwa medycznego i malutkie dziecko, niemowlę do roku czasu. No nie chcielibyśmy oczywiście mieć takich sytuacji i takich zdarzeń, jednak możemy się, możemy ich uniknąć w sposób taki, żeby montować te czujki tlenku węgla w domach, gdzie na co dzień też przebywamy, gdzie jest takie zagrożenie zatrucia tlenkiem węgla.
Mhm. A z Pana perspektywy właśnie jako strażaka, jak Pan ocenia tą świadomość mieszkańców? Właśnie w jak wielu domach już te urządzenia można spotkać?
Powiem szczerze, że świadomość jest coraz większa, jednak na tyle mała, że musimy o tym mówić, musimy to nagłaśniać. Nie wszyscy sobie zdają sprawę. Niektórzy myślą, że ten tlenek węgla po prostu można wyczuć. On niestety jest bezwonny, bezzapachowy, nie ma smaku, nie ma żadnych możliwości receptorami człowieka, aby, aby ten, to zagrożenie wyczuć. Dopiero taka czujka jest w stanie nam wychwycić, jeżeli oczywiście jest sprawna, takie zagrożenie i odpowiednio wcześnie nas zaalarmować, abyśmy mogli opuścić pomieszczenie, czy też przewietrzyć, aby, aby uniknąć stężenia, które jest dla nas wielkim zagrożeniem.
Wiemy już, jak bardzo pomocna może być taka czujka. Jeżeli wybieralibyśmy się do sklepu, aby ją kupić, na co powinniśmy zwrócić uwagę?
Ja myślę, że należy zwrócić uwagę, żeby były to czujki certyfikowane, przede wszystkim sprawdzone przez specjalistów i dopuszczone do rynku europejskiego czy polskiego. One wtedy dają nam gwarancję skuteczności takiej czujki. Wiadomo, że zwracamy uwagę na cenę, ale cena do jakości to ten certyfikat, który, który jest jakby takim minimum, które nam gwarantuje poprawne działanie takiej czujki.
Podobno są już takie urządzenia dualne, które ostrzegają zarówno przed czadem, jak i dymem.
Zgadza się. Są urządzenia, tak jak Pani tutaj wspomniała, dualne. One są nieco droższe, ale wtedy możemy za, zainstalować jedną czujkę, która nam wykryje dwa zagrożenia. E, oczywiście można kupić sobie osobno e, czujkę do tlenku węgla i osobno do, do dymu. To kwestia pewnie e, no, kosztów i, i ewentualnie tego, co chcemy mieć w domu.
Mhm. Jest Pan twarzą kampanii Nie dla czadu. To była kampania Komendy Głównej, prawda? Państwowej Straży Pożarnej.
Tak, zgadza się. Po raz pierwszy w dwa tysiące bodajże trzynastym roku zostałem twarzą Komendy Głównej Nie dla Czadu, aby zwróci, zwrócić uwagę, jak, jak dużym zagrożeniem jest czad w naszych domach. Dalej staram się wspierać tą kampanię, ponieważ na tyle małe mamy, mamy tak małą świadomość o tym tlenku węgla, żeby uczulić ludzi, że to tak naprawdę niewiele kosztuje w stosunku do tego, jak, jak wiele może uratować, a przede wszystkim uratować nasze życie. Także ja się angażuję w, w sposób teraz już pośredni, a jako strażak też czuję się zobowiązany.
Więc jeśli możemy odwołać się właśnie do Pana autorytetu i teraz zwrócić się do mieszkańców powiatu łowickiego, to co możemy im powiedzieć? Na pewno będziemy ich zachęcać, prawda, do montowania takich urządzeń.
Zgadza się. Taka czujka tak naprawdę niewiele kosztuje, na pewno jest tańsza niż życie ludzkie i, i miejmy taką świadomość, instalujmy takie urządzenia i zachęcam gorąco do tego.
Bardzo dziękuję Panu za rozmowę, a Państwu za wysłuchanie.
Dziękuję bardzo.